Boga Ojca, miłość Jezusa Chrystusa i społeczność Ducha Świętego niechaj będą z nami wszystkimi teraz i na wieki. A słowa Pisma Świętego, które będą nas dzisiaj prowadzić, zapisane są w pierwszej księdze Mojżesza, gdzie w dwudziestym drugim rozdziale od pierwszego do czternastego wiersza tak czytamy. Po tych wydarzeniach wystawił Bóg Abrahama na próbę i rzekł do niego: Abrahamie. A on odpowiedział: otom ja. I rzekł: weź syna swego, jedynaka swego Izaaka, którego miłujesz, i udaj się do kraju Moria i złóż go tam w ofierze całopalnej na jednej z gór, o której ci powiem. Wstał wtedy Abraham wczesnym rankiem, osiodłał osła swego i wziął z sobą dwóch ze sług swoich i syna swego Izaaka. A narąbawszy drew na całopalenie, wstał i poszedł na miejsce, o którym mu powiedział Bóg. Trzeciego dnia podniósł Abraham oczy swoje i ujrzał z daleka to miejsce. Wtedy rzekł Abraham do sług swoich: zostańcie tutaj z osłem, a ja i chłopiec pójdziemy tam, a gdy się pomodlimy, wrócimy do was. Abraham wziął drwa na całopalenie i włożył je na syna swego Izaaka. Sam zaś wziął do ręki ogień i nóż i poszli obaj razem. I rzekł Izaak do ojca swego Abrahama tak: Ojcze mój. A ten odpowiedział: oto jestem, synu mój. I rzekł: oto ogień i drwa, a gdzie jest jagnię na całopalenie? Abraham odpowiedział: Bóg upatrzy sobie jagnię na całopalenie, synu mój. I szli obaj razem. A gdy przybyli na miejsce, o którym mu Bóg powiedział, zbudował tam Abraham ołtarz, ułożył drwa, potem związał swego syna Izaaka, położył go na ołtarzu na drwach. I wyciągnął Abraham swoją rękę i wziął nóż, aby zabić syna swego. Lecz anioł pański zawołał nań z nieba i rzekł: Abrahamie, Abrahamie. A on rzekł: otom ja. I rzekł: nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic, bo teraz wiem, że boisz się Boga, gdyż nie wzbraniałeś się ofiarować mi jedynego swego syna. A gdy Abraham podniósł oczy, ujrzał za sobą barana, który rogami uwikłał się w krzakach. Poszedł wtedy Abraham, a wziąwszy barana, złożył go na całopalenie zamiast syna swego. I nazwał Abraham to miejsce: Pan zaopatruje. Dlatego mówi się po dzień dziś, po dziś dzień: na górze Pana jest zaopatrzenie. Tyle słów Pisma Świętego.
A Ciebie, miłosierny Boże nasz i Panie, prosimy, byś raczył błogosławić zwiastowanie i słuchanie Twego słowa, albowiem słowo Twoje jest prawdą. Amen. Przyznam szczerze, że ta historia, ofiarowanie Izaaka, zawsze budzi we mnie wiele wątpliwości, wiele sprzeciwu. Wczoraj mało nie doszło do kłótni małżeńskiej na odległość, ponieważ mąż także przygotował kazanie na ten sam tekst i nasze spojrzenia były zupełnie różne. Ponieważ ta historia, jak sądzę, ma bardzo wiele warstw. Gdy patrzymy na nią oczyma człowieka, to widzimy bezwzględnego Boga, Abrahama, który tak bardzo się boi, że gotów jest poświęcić swojego syna. Widzimy rozpacz, widzimy przerażenie. Widzimy wreszcie Izaaka, który właściwie w tej historii potraktowany jest bardzo przedmiotowo. Ale przecież on także ma swoje emocje, ma swój głos. On pyta: ojcze, masz ogień i drwa, a gdzie jagnię na całopalenie? A potem Abraham go związuje, czyli nie położył się sam dobrowolnie na ołtarzu. To jest ludzkie spojrzenie. I możemy powiedzieć w, tymi, w tych kategoriach, że właściwie to jest historia o przemocy. O przemocy wobec dziecka. To dla nas dzisiaj jest nie do pojęcia. Nie godzimy się na to. Tym bardziej, gdy dzisiaj patrzymy na taką piękną grupę naszych dzieci i takie maleństwo, co się nam pojawiło.
Tak więc domyślamy się, że nie ta ludzka warstwa jest najważniejszą w tym całym tekście i w tej historii. Nie dlatego ta historia została zamieszczona. W takim razie szukamy drugiej, boskiej warstwy. Abraham żyje w czasach, kiedy właściwie większość kultów, większość religii składa Bogu ofiary. Ofiary ze zwierząt do tej pory bywają składane, ale także ofiary z ludzi. Pytamy dlaczego? I odpowiedź jest bardzo prosta. To człowiek potrzebuje ofiary, nie Bóg. Kiedy przewinimy coś wobec kogoś, albo kiedy dzieci wyrządzą nam coś przykrego i przychodzą przepraszać, lub my idziemy przeprosić. Bardzo często bierzemy coś do ręki, żeby podkreślić szczerość naszych przeprosin. Dzieci rysują laurki na przykład swoim rodzicom, kiedy coś przeskrobią. Czasami idziemy do kogoś z kwiatkiem. Słyszałam o takim mężu bardzo eleganckim, który za każdym razem, kiedy coś przeskrobał, na przykład za dużo wypił, poprzedniego dnia, następnego przychodził z kwiatkiem żonę przeprosić. Przynosimy prezenty tym, którym wyrządzamy jakąś szkodę czy krzywdę, którym wyrażamy smutek, żeby mieć pewność, że nas wysłuchają. Żeby mieć pewność, że te przeprosiny będą przyjęte. I podejrzewam, że to bardzo podobnie działa w kategorii człowiek-Bóg. Kiedy chcemy sobie zasłużyć na przebaczenie, kiedy chcemy jakby przekupić Boga, żeby nam przebaczył i chcemy udowodnić, jak bardzo jesteśmy oddani, jak bardzo jesteśmy szczerzy w naszych przeprosinach, obietnicach i ślubowaniach. Składamy Bogu ofiarę z tego, co najcenniejsze. Kiedy idziemy do kogoś z prezentem czy z kwiatem, wybieramy najładniejszy. Chcemy, żeby ten ktoś był z tego prezentu zadowolony. Żeby poczuł, że bardzo się staraliśmy. Bardzo podobnie jest z ofiarami. Ludzie oddawali w ofierze to, co mieli najcenniejszego, aby Boga przebłagać, aby zyskać Jego względy, <clears throat> aby mieć pewność, że Bóg mnie wysłucha, że mi przebaczy.
To jest ta druga warstwa. Wielu teologów powiada, ta historia jest po to, aby człowiek zrozumiał, że Bóg nie chce ofiar z ludzi. Aby zatrzymał rękę Abrahama. Aby powiedział, nie czyń temu chłopcu nic złego. Masz, w krzakach jest baran, tego złóż w ofierze, ale nie dziecko, nie człowieka. Jest jeszcze trzecia warstwa. Posłuszeństwo i zaufanie. Abraham nazywany jest ojcem wiary. Jest stawiany jako przykład człowieka, który całkowicie zaufał Bogu. Nawet w tak tragicznym momencie, kiedy ma ofiarować swojego syna, tego, na którego tak długo czekał, który w cudowny sposób został poczęty, gdy obydwoje z Sarą byli już w podeszłym wieku. Jest Bogu posłuszny, ale nie traci nadziei, że Bóg znajdzie inne rozwiązanie. Idzie drogą przez Boga wskazaną. Bierze Izaaka, <clears throat> wszystko co potrzeba, i drwa, i ogień, i nóż, sługi, osła, który zostawia potem przed górą. I już sam z Izaakiem i z potrzebnymi przedmiotami idzie dalej. Gdy Izaak pyta go o jagnię na całopalenie, Abraham odpowiada, myślę z nadzieją, Bóg sam znajdzie jagnię. Do samego końca i cały czas wierzy w Boże prowadzenie i Boże miłosierdzie. Mimo obaw, mimo lęku, nie traci nadziei, że, mówiąc współczesnym językiem, otworzą się jakieś inne drzwi. I Bóg otwiera inne drzwi. Powstrzymuje Abrahama. Tą drogę na wzgórze Moria można porównać, to jest kolejna warstwa, do drogi krzyżowej. Oto idzie ojciec z synem prowadzonym na śmierć.
Ale Bóg nie żąda śmierci tego syna. Kiedy więc wracają, wracają w nadziei, w radości. Abraham z poczuciem uwolnienia, a jednocześnie wdzięczności za Boże zmiłowanie. W czasie pasyjnym rozpatrujemy mękę Chrystusa, który prowadzony jest przez Boga na śmierć. Ma być ofiarą złożoną raz po wszystkie czasy, jedyną skuteczną, aby człowiek miał pewność, że Bóg go wysłucha, aby człowiek miał pewność, że Bóg jest miłosierny i że poświęca dla człowieka to, co ma najlepszego. Oddaje swego syna. Różnica między Izaakiem a Jezusem jest taka, że Jezus wie, dokąd idzie, po co idzie i sam podejmuje decyzję. Dlatego nazywany jest arcykapłanem, ponieważ on sam siebie składa w ofierze. Dlatego, że jest doskonały. Dlatego, że jest Bogiem i człowiekiem. Dlatego, że jako człowiek rozumie nasze lęki, obawy, pragnienia i naszą potrzebę dawania Bogu prezentów. Ale jako Bóg doskonały wie, że chce dać człowiekowi wolność. Wolność od lęku, wolność od kary, wolność od śmierci. Z tej Golgoty Jezusa Chrystusa, gdzie On, Boży Syn, jest ukrzyżowany, to my, ludzie, wracamy uwolnieni, pełni wdzięczności i ufności wobec Boga. Można powiedzieć, że historia Abrahama i Izaaka są jakby zapowiedzią, czy bardzo wczesnym obrazem tego, co się wydarzy, co da nam Bóg. Ale jest jeszcze jeden moment, W tej historii, który myślę też nie jest bez znaczenia. Kiedy słuchaliśmy słów Ewangelii o synach Zebedeusza, Jakubie i Janie, właśnie zastanawiałam się, dlaczego ta historia Jakuba i Jana jest w połączeniu z historią Abrahama i Izaaka. Pomyślałam sobie, że to ten kolejny wątek. Pokora. Kiedy jesteśmy do czegoś wybrani, powołani, pełnimy ważne stanowiska, ważne funkcje, nabieramy pewności siebie, ale czasami tej pewności siebie mamy nadmiar i wydaje nam się, że przez to Boże powołanie czy obejmowane stanowiska jesteśmy lepsi, ważniejsi, mądrzejsi. Tak mogło być z Jakubem i Janem. Byli w gronie dwunastu. Byli od samego początku. Wiedzieli, że Jezus przygotowuje miejsce dla wybranych, że sam jest Panem Panów. Chcą być blisko Niego, chcą być po prawicy i po lewicy, czyli w tych najbardziej zaszczytnych miejscach. Inni uczniowie się oburzają. Czują, że przez braci, synów Zebedeusza przemówiła pycha, zarozumiałość. Abraham jest praojcem ludu wybranego. On wie, że jest wybrany. Bardzo wiele poświęcił. Zostawił swój dom rodzinny, miejsce, które znał, poszedł w nieznane, by znaleźć prawdziwego Boga. Prowadzi, ma, ma prowadzić cały lud, ma być początkiem całego ludu. Przez niego przyjdzie błogosławieństwo na wszystkie narody świata. Wie, kim jest. A raptem ma nabrać pokory, ugiąć się przed Bogiem, być posłusznym, bo został wybrany do wielkich rzeczy, ale to Bóg decyduje. To On jest dawcą i sprawcą wszystkiego. Może to miała być też nauka pokory.
Kiedy stajemy pod krzyżem Jezusa, to także powinna być dla nas nauka pokory. Bo sami z siebie niewiele możemy. Sami z siebie nie podołamy przezwyciężać zła, przeciwności, lęków, obaw. Nie znamy wszystkich odpowiedzi i nie możemy ich znać. Ale Bóg nie przestaje być Bogiem miłości i prawa, Bogiem sprawiedliwości i obietnicy, Bogiem wiernym, który każdego, prowadząc przez drogę na Golgotę, prowadzi do radości, do wolności i do życia. Niechaj to przesłanie pozostanie w nas. Przez krzyż otrzymamy wolność, radość i życie. Życie w Jezusie Chrystusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Jezusie Chrystusie, Panu i Zbawicielu naszym. Amen.